Intensywnie trwają w tej chwili prace wykończeniowe w części podziemnej, gdzie praktycznie rzecz biorąc, powiedzmy sobie, będzie takie zaplecze techniczne dla obsługi całego przedsięwzięcia. Będzie tutaj pompownia fontanny, będzie węzeł cieplny, będą sanitariaty dla, dla po prostu mieszkańców, powiedzmy, i zaplecze techniczne dla obsługi sceny i budynku tej części górnej. Tam są prowadzone tynki, tam są instalacje elektryczne montowane, tam są rozdzielnie, tam jest, powiedzmy sobie, wszelkie niskoprądowe instalacje, powiedzmy sobie, skamerowanie całego obiektu i tyle. To jest tyle o tym budynku. Ten budynek ma wymiar gdzieś w granicach dwudziestu i troszeczkę, powiedzmy, na dwadzieścia, czyli w jednym rzucie czterysta metrów kwadratowych. No i cyklowo, powiedzmy sobie, najtrudniejszy. Z uwagi na to, że musieliśmy schodzić dosyć głęboko, ponad pięć metrów poniżej terenu. Oczywiście nie było się po drodze, że tak powiem, bez prac archeologicznych. Był okres wstrzymania realizacji z uwagi na to, że, że archeolodzy pracowali, powiedzmy sobie, na, na różnych warstwach, powiedzmy sobie, przekroju geotechnicznego. Zresztą podobna sytuacja jest teraz tam za, przy korytowaniu pod roboty drogowe też archeolodzy pracują i, powiedzmy sobie, że tak powiem, mają odkrywkę i od pewnego czasu, powiedzmy, zajmują się tym. Tyle może, powiedzmy sobie, na kolejnym obiektem jest obiekt fontanny, gdzie widać w tej chwili, powiedzmy, podłoża, gdzie praktycznie, powiedzmy sobie, są realizowane e, instalacje technologiczne, podejścia, powiedzmy sobie, do poszczególnych, powiedzmy, że tak powiem, zespołów fontanny, zasilenie wody, odprowadzenie wody, przepusty kablowe do sterowania, no i cały, powiedzmy sobie, zespół innych, powiedzmy sobie, tam urządzeń. Oczywiście w najbliższym czasie będziemy realizowali płytę żelbetową denną, gdy tylko się skończą, powiedzmy sobie, te roboty technologiczne, powiedzmy, które są umieszczone pod płytą fontanny. Przystępujemy do płyty dennej i ścian fontanny, do wykonania całej niecki fontanny. Ona, jeżeli chodzi, powiedzmy, o konstrukcję stalową, jest prefabrykowana, tam zbrojenie jest przygotowane, praktycznie rzecz biorąc bezpośrednio, jeżeli nie w tym tygodniu, to w pierwszych dniach, bo oczywiście w takich warunkach będzie wykonana izolacja i momentalnie płyta po prostu żelbetowa pod nieckę fontanny. Później pozostanie oczywiście tylko, powiedzmy sobie, roboty instalacyjne. Tyle na temat fontanny. Jest to obiekt, powiedzmy sobie, na pewno Państwu znany. Niecka, przykryty, powiedzmy, na buzonach płytami kamiennymi. W płytach kamiennych będzie osadzonych w granicach stu osiemdziesięciu ośmiu reflektorów podświetlających strumienie wody. I oczywiście całe serce, jak powiedziałem, jest tutaj, powiedzmy, mniej więcej w tym miejscu.
Pompownia, powiedzmy fontanny, oczyszczanie wody, powiedzmy sobie, z uwagi na to, że będzie ona, powiedzmy, krążyła w cyklu zamkniętym. Kolejnym może takim, powiedzmy, obiektem, który jest też będzie widoczny i znaczący, to będzie infokiosk przy ulicy y, Zwycięstwa. Jest to konstrukcja, powiedzmy sobie, jeżeli chodzi o wykonanie, tożsama z budynkiem wielofunkcyjnym, też na słupach stalowych, też będą fasady, powiedzmy, y, że tak powiem, szklane przez firmę Alstal wykonywane i praktycznie rzecz biorąc, powiedzmy sobie, tam obsługa ruchu pasażerskiego, punkt informacyjny.
I na dzisiaj te e, wszelkie problemy są rozwiązywane na bieżąco. E, czasami wymaga to dyskusji tydzień, czasami dwa tygodnie, natomiast jest to wszystko robione w tym celu, aby ten plac był rzeczywistą wizytówką miasta Koszalina i aby e, nikt nie powiedział, że na placu została wykonana e, jakaś, jakiś element wykonany został w sposób nierzetelny czy niezgodny z założeniem projektowym. Bo to ma być prawdziwa wizytówka. Myślę, że ta fontanna przede wszystkim, która, o której tutaj pan Kłosowski trochę powiedział, będzie nie lada atrakcją, bo ona będzie, tak jak Państwo widzicie, mając długość pięćdziesiąt trzy metry, szerokość dziewięć metrów, gdzie tych dysz w liczbie sto osiemdziesiąt osiem razem z podświetleniem będzie grało w rytm muzyki i światła będą współpracowały. Myślę, że nie jeden przybywający i w Koszalinie, ale też i nad morzem będzie chciał przyjechać chociażby po to, aby w piątek czy w sobotę wieczorem zobaczyć taki koncert, koncert fontan, bo to będzie się działo na naszym rynku tutaj staromiejskim już, mam nadzieję, od, od lipca, sierpnia tego roku. Także bądźmy dobrej myśli i, i ten termin na dzisiaj uważamy za termin realny, chociaż tak jak było powiedziane, bardzo napięty.